Cześć, witajcie na kanale. Dzisiaj zrobię krótki filmik odnośnie y, głośności mojego Storma F osiemnaście. Y, będziemy mierzyć y, y, głośność od tej pozycji, powiedzmy tutaj od rumpla, i zobaczymy, jaki wynik. Sam jestem ciekaw. Dla tych, którzy też są ciekawi, zostańcie ze mną. Yy, więc co, zaczynamy. Tak, słuchajcie, silnik uruchomiony i mierzymy głośność od rumpla. No, cyk. Teraz mierzymy przy samym silniku. Praktycznie różnicy nie widać. I zmierzymy gdzieś dwa metry od silnika. Teraz dodamy trochę więcej gazu.